Jesteśmy na farmie wiatrowej w Suwałkach. Farma wiatrowa, początki tej, istnienia tej farmy sięgają lat dwa tysiące czwarty powiedzmy. W dwa tysiące, w dwa tysiące czwartym roku tutaj na, na polach i łąkach postawiono maszty, których zadaniem było takie statystyczne, statystyczny pomiar siły wiatru w kierunku i tak dalej, i tak dalej. Te pomiary były dość korzystne. Okazało się, że wiatr wieje tutaj, że wiatry wieją tutaj z prędkością od czterech tam z groszami do ponad dwudziestu pięciu metrów na sekundę. Te wiatry dawały nadzieję na to, że farma będzie funkcjonowała dosyć dobrze, a nawet bardzo dobrze. I tak jak mówię, w dwa tysiące szóstym roku przystąpiono już do realizacji budowy tej farmy, podpisywano pierwsze, e, pierwsze dokumenty, wydzierżawiano teren e, i rozpoczęła się budowa. Znaczy budowa była, e, budowa, z budową była związana e, tutaj reorganizacja struktury. Maszty mają wysokość stu trzech metrów, sama, sam ten pionowy element. W związku z tym trzeba było go jakoś tutaj dowieźć, w związku z tym trzeba było e, wykonać specjalne, specjalną drogę, e, którą e, samochody mogły dostarczyć te, miast, te maszty. Wiatrak, e, średnica wiatraka e, to jest dziewięćdziesiąt dwa metry z groszami, e, czyli od ziemi do, do czubka, do najwyższego punktu, tak jak teraz, e, to jest prawie sto pięćdziesiąt metrów wysokości. Na, na maszcie zainstalowano turbinę firmy Siemens o mocy dwa tysiące trzysta kilowatów i na tej farmie postawiono osiemnaście wiatraków. Daje to mniej więcej moc rzędu czterdziestu pięciu do czterdziestu dwóch megawatów, czyli
Daje to produkcję roczną na poziomie osiemdziesięciu milionów kilowatogodzin.
turbina, tak jak mówię, kręci się z prędkością, tak jak dzisiaj, około dziewięciu z groszami sekund, czyli jeden obrót na, na, na dziewięć sekund.
Co po przeliczeniu tam dwa pi r przez t daje prędkość końca śmigła rzędu stu piętnastu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, aczkolwiek bywały takie wiatry, że szacowałem tę prędkość na, na jakieś sto osiemdziesiąt, a nawet dwieście kilometrów na godzinę. Sporo to jest całkiem. No i tyle. To farma wiatrowa nie jest jedyną, ta, ta w Suwałkach nie jest jedyną, jaka tutaj jest na Suwalszczyźnie. I jeszcze będziemy mieli okazję chyba, żeby dojechać do, do innych farm również. Aktualne przepisy mówią, zmienione niedawno zresztą, mówią, że wiatrak powinien być ustawiony w odległości nie mniejszej niż chyba pięćset metrów, czy siedemset nawet, siedemset chyba, od najbliższych zabudowań. Powodem jest oczywiście hałas i ewentualne migotanie światła. Bardziej hałas. Norma mówi, że poziom hałasów w nocy w, w gospodarstwach domowych powinna, po, poziom powinien być nie większy niż czterdzieści decybeli takich A. To, tu chodzi o już szczegół techniczny, chodzi o rodzaj filtru specjalnego akustycznego. W każdym razie czterdzieści decybeli i odległość pięćset metrów. No, jak widać, naj, najbliższy wiatrak farmy w Suwałkach nie spełnia przynajmniej tego warunku odległości. A czy słychać go? No posłuchajmy przez chwilę. Prawdopodobnie y, mieszkańcy y, wielkich miast, y, ulic takich w centrum chcieliby mieć taki hałas w domu, jak, jaki panuje tutaj. Zobaczmy teraz rzut oka na gospodarstwo. Teraz jesteśmy już na farmie wiatrowej na Górze Rowelskiej. To jest w ogóle jedna z pierwszych, jeśli nie pierwsza farma wiatrowa na Suwalszczyźnie. Ona powstała w dwa tysiące czwartym roku. Jest tutaj zainstalowanych sześć turbin o mocy trzysta kilowatów każda. To daje łączną moc około jednego i dwóch dziesiątych megawata. Tutaj średnia prędkość wiatru to jest siedem i cztery dziesiąte metra na sekundę. Jak widać, E, turbina się kręci dosyć szybko, wytwarzając trochę więcej hałasu, zdecydowanie więcej hałasu niż te wiatraki na Górze Rowelskiej. One są po prostu, tamte są po prostu wyżej. E, a trzeba pamiętać, że e, poziom dźwięku maleje e, logarytmicznie z każdą, z każdą, z każdym podwojeniem, że tak powiem, odległości. No zobaczymy, w zeszłym roku wymieniali tutaj e, turbiny, nie, nie turbiny, przepraszam, tylko śmigła w tych wiatrakach. W tym roku też widać coś, pracują przy turbinach. E, Tamten wiatrak jest e, w remoncie w tej chwili. Dzisiaj, jak widać, tutaj na farmie chyba się odbywają jakieś testy, bo te wiatraki są przełączane, raz jeden działa, raz, raz drugi. I nie wiem, jaki jest wiatr dzisiaj. W każdym razie widać, że śmigiełko kręci się dosyć szybko. Policzyłem, że czas obrotu, pełnego obrotu to jest około sekundy, trochę ponad sekundy. Sekundę. Biorąc pod uwagę, że śmigło tego wiatraka ma powiedzmy około dwunastu metrów, to wychodzi z tego, że końcówka tego wiatraka dzisiaj porusza się z prędkością około dwieście sześćdziesiąt do dwieście siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Sporo. Jeszcze taka ciekawostka. Właścicielami tej farmy wiatrowej są dwie firmy o wdzięcznych nazwach Ekowiatr i Pędziwiatr.